Pięknych serc. Maj, rocznica pięknych myśli, tym, co dawno przeminęli, tym, co się pojawili. Choć przeminął dawny wiek, dawne hasła się zmieniły, orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemności jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśl, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Kwiaty składają poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Ewa Drozd. Delegacja Rady Społecznej Kombatantów przy Staroście Głogowskim oraz Związków Kombatanckich i Wojskowych działających. Delegacja Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Delegacja Związku Nauczycielstwa Polskiego. Szanowni Państwo, w imieniu starosty głogowskiego Jarosława Dudkowiaka serdecznie dziękuję za Państwa udział w dzisiejszych uroczystościach. Dziękuję kombatantom, pocztom sztandarowym, harcerzom, żołnierzom głogowskiego garnizonu, orkiestrze Zakładowej Huty Miedzi Głogów, wszystkim delegacjom, oddziałowi ratownictwa medycznego Ochotniczej Straży Pożarnej w Głogowie, komendantowi Komendy Powiatowej Policji, pracownikom Miejskiego Ośrodka Kultura, Kultury oraz wszystkim, którzy pomogli w organizacji uroczystości.
Powiatowe uroczystości z okazji dwieście dwudziestej czwartej rocznicy uchwalenia przez Sejm Wielki Konstytucji trzeciego maja dobiegają końca. Serdecznie zapraszam Państwa do wzięcia udziału w uroczystej mszy świętej za Ojczyznę, która odbędzie się w kościele pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny Królowej Polski na osiedlu Kopernika, która rozpocznie się o godzinie dwunastej trzydzieści. Poczty sztandarowe proszę wyprowadzić.